Zadanie drugie. Napisz wzór funkcji liniowej, której wykres przechodzi przez punkt z a równy dwa, jeden i tworzy z osią kąt o mierze i są podane kąty. I tutaj znowu sobie zajrzyjmy do tablicy i mamy takie coś jak równanie kierunkowe prostej o współczynniku a, która przechodzi przez punkt P, który jest, ma jakieś tam współrzędne x jeden, x dwa. No i mamy pod spodem ten wzór. Sobie tak przesuńmy, żeby go było widać, może nam się uda to zrobić. Ok, udało się. I teraz zadziałajmy. Więc mamy tak, w przykładzie A wiemy, że żeby wyznaczyć nasz współczynnik kierunkowy, no to potrzebujemy naszego A równego tangensowi kąta alfa, czyli naszemu tangensowi kąta stu trzydziestu pięciu stopni. W tej tabeli są kąty tylko do dziewięćdziesięciu stopni, ale my pamiętamy, że możemy to rozpisać ze wzoru, że to jest tangens sto osiemdziesiąt stopni, odjąć tyle, aby wyszło sto trzydzieści pięć, czyli odjąć czterdzieści pięć stopni. Czyli to będzie minus tangens czterdziestu pięciu stopni. A to się równa, będziemy mieli minus, tangens czterdziestu pięciu stopni jest jeden, czyli minus jeden. Podstawiam teraz do naszego wzoru. Nasze x zero to będzie dwa. Nasze y zero będzie równe jeden, czyli będę miała minus jeden, bo podstawiam za moje a, x odjąć dwa plus jeden. I przekształcam w najprostszej postaci, czyli y równa się minus x plus dwa plus jeden, czyli nasza szukana prosta to jest minus x plus trzy. Chciałabym, żebyście wykonali pozostałe trzy podpunkty.